S C W E W to specjalistyczne centra wspierające edukację włączającą, których celem jest wspieranie przedszkoli, szkół ogólnodostępnych i instytucji w organizacji edukacji włączającej dla wszystkich dzieci, niezależnie od ich potrzeb czy trudności. S C W E F-y działają poprzez doskonalenie kompetencji kadry, zapewnienie specjalistycznych materiałów i sprzętu oraz współpracę z innymi placówkami i organizacjami. Głównymi celami S C W E W-u, w tym naszego S C W E W-u Kętrzyńskiego, jest wspieranie szkół ogólnodostępnych w tworzeniu warunków dla edukacji włączającej. Celem jest również pomoc w dostosowaniu materiałów edukacyjnych i wyposażeniu do indywidualnych potrzeb uczniów. Prowadzimy również współpracę z różnymi instytucjami, takimi jak przedszkola, szkoły specjalne, poradnie czy uczelnie, w celu koordynacji i wymiany doświadczeń.
Projekt Specjalistycznego Centrum Wspierającego Edukację Włączającą ma ogromne znaczenie dla rozwoju edukacji włączającej na terenie powiatu kętrzyńskiego. Tworzy on realne możliwości wsparcia dla szkół i placówek, które na co dzień pracują z młodzieżą o zróżnicowanych potrzebach edukacyjnych. Daje także możliwość przeprowadzenia szkoleń, konsultacji, doradztwa dla nauczycieli, wychowawców, którzy otrzymają nowe narzędzia względem wspierania i pracy z uczniami, dziećmi o indywidualnych potrzebach edukacyjnych. Nasz projekt to także zmiana świadomości. Pokazujemy, że edukacja włączająca to nie tylko osoby z niepełnosprawnościami, ale korzysta na tym cała społeczność szkolna. Jako starostwo bardzo cieszymy się, że liderem tego projektu jest Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kętrzynie. Placówka, która posiada komplementarne doświadczenie w zakresie eksperckim, jeśli chodzi o indywidualne potrzeby edukacyjne dzieci i młodzieży. Dobrze przygotowana kadra, zaplecze dydaktyczne pozwala mieć pełne przekonanie, że realizacja tego projektu przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Kętrzynie będzie sukcesem. Dodatkowo jako organ chcemy, aby ten projekt nie zamknął się jedynie w sztywnych ramach finansowych i czasowych na czas realizacji projektu. Chcemy, aby wartością tego przedsięwzięcia było podniesienie świadomości nauczycieli, wychowawców szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych, przedszkoli z terenu powiatu kętrzyńskiego i aby edukacja włączająca stała się prawdziwym elementem zadań edukacyjnych realizowanych przez samorządy na terenie powiatu kętrzyńskiego.
S C W E W Kętrzyn to nie tylko placówka wspierająca. To zespół ludzi, którzy wierzą, że każdy uczeń ma prawo do rozwoju na miarę swoich możliwości. Dzięki współpracy z nauczycielami i rodzicami wspólnie tworzymy przestrzeń do prawdziwej edukacji włączającej. Dlaczego zdecydowaliśmy się powołać S C W E W w Kętrzynie w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym? Ponieważ posiadamy wykwalifikowaną, pełną pasji kadrę. W specjalnym ośrodku prowadzone są również zajęcia specjalistyczne w dobrze wyposażonych gabinetach. Zajęcia są dostosowane do potrzeb, możliwości uczniów z niepełnosprawnościami. Współpracujemy również ze środowiskiem lokalnym, w tym na przykład z poradnią oraz z ośrodkiem doskonalenia nauczycieli. Do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego imienia Świętego Jana Pawła drugiego w Kętrzynie uczęszczają dzieci w różnym wieku. Mamy na zajęciach z wczesnego wspomagania maluchy od pierwszego, drugiego roku życia do sześciu, siedmiu lat. W szkole podstawowej są dzieci do osiemnastego, dziewiętnastego roku życia. W szkole branżowej przysposabiającej do pracy uczą się uczniowie nawet do dwudziestego czwartego roku życia. W specjalnym ośrodku jest również internat, dlatego z pełną świadomością mogę powiedzieć, że obejmujemy dzieci i młodzież opieką, edukacją i wsparciem na wielu płaszczyznach.